Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład laptop Asus T U F Gaming A piętnaście, doskonała grafika, wydajność A I, GeForce R T X, teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. Laptop Asus T U F Gaming A piętnaście, wytrzymałość klasy wojskowej, teraz za jedyne dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A do tego optyczna mysz bezprzewodowa w prezencie.
Cyberprzestępcy wciąż wymyślają nowe sposoby zdobycia twoich pieniędzy. Dlatego banki non-stop udoskonalają zabezpieczenia. Jednak na końcu wiele zależy od ciebie. Na przykład, gdy kupujący w internecie wysyła ci link do firmy kurierskiej. Klikając w link, pomagasz się okraść.
O matko! Prawie się okradłam.
Wejdź na dbam o swoje kropka p l i zobacz, jak chronić swoje pieniądze.
Wyobraź sobie telefon z zaawansowanym aparatem, który z pomocą A I pozwala Ci robić zachwycające zdjęcia. Google Pixel dziesięć. Teraz w Media Expert nowość Google Pixel dziesięć Pro w ratach zero procent już za niecałe dwieście czterdzieści trzy złote miesięcznie.
Jest na topie, jest uwielbiana, jedyna niepowtarzalna berlinka z szynki, brawa!
I wchodzę ja, cała na biało.
Zdradzisz swój sekret?
Oczywiście, szlachetne pochodzenie. Jestem z szynki.
Mmm, premium.
Numer jeden w Polsce, baby.
Berlinki z szynki to wysokiej jakości szynka, sekretna mieszanka przypraw i wędzenie dymem łukowym.
A gdzie cię można spotkać?
Jak dobrze to rozegrasz, to u siebie przy śniadaniu.
Są parówki i są berlinki z szynki.
A wiesz, że dzięki Otodom możesz odnaleźć bliskość wśród tych, których kochasz? Jeśli mieszka w tobie tęsknota za rodzicami, prędzej czy później zamieszkacie bliżej siebie, w miejscu wypełnionym wzajemną troską. Pobierz aplikację Otodom i szukaj z sensem. Otodom. Adresujemy marzenia.
Sobie pan świeci czy mnie? No panu. Bo pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny warsztat. Rozkręcasz własną firmę? Otwórz konto za zero złotych za prowadzenie przez pierwsze dwa lata. P K O. Twój bank polski.
Otrzymać opinię.
Otrzymać dobrą opinię. Otrzymać dobrą opinię we własnej firmie to
Sukces we własnej firmie.
Sukces we własnej firmie cieszy bardziej niż w czyjejś. Dlatego w mBanku ułatwimy Ci założenie i firmy, i konta. A Ty ciesz się własnym sukcesem. mBank. Technologia do usług.
Jak szukasz pomysłu, to sprawdzasz Allegro Smart i pyk, masz więcej korzyści, w tym smart bonusy. I pyk, zniżka na bilety do Multikina. Jak zgarniasz zniżkę, to idziecie na film, a jak zobaczycie film, to zgłodniejecie. Sprawdzasz Allegro Smart i pyk, darmowe dostawy z Wolt Plus. A jak głód wiedzy, to pyk, zniżka na subskrypcję Onet Premium. Sprawdzaj smart bonusy, ciesz się super zniżkami i oszczędzaj. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści.
W takich chwilach naprawdę można poczuć spokój. Spokój dadzą Ci też oszczędności. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i zyskaj nawet pięć i pół procent w skali roku, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Musisz sobie radzić z tym, co masz. Rodzina na ciebie liczy. Złowiłem. Bardzo się cieszę. Marzenia się spełniają. Przetrwanie w kanadyjskiej dziczy. W niedzielę od piętnastej w Nat Geo People.